Znaki Pamięci to najnowsza publikacja albumowa wydana przez Starostwo Powiatowe w Sandomierzu, w której pokazane i opisane jest aż sto czterdzieści obiektów z poszczególnych gmin powiatu sandomierskiego. Promocja książki, która odbyła się tuż po oficjalnych obchodach sto drugiej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w Sandomierzu, cieszyła się dużym zainteresowaniem. Jak powiedział starosta Marcin Piwnik, wybór tej właśnie daty na premierę publikacji nie był przypadkiem.
To jest nasza historia. W dniu dzisiejszym prezentujemy drugą publikację, jaką w latach ostatnich wydał powiat sandomierski. Pierwsza to był słownik ilustrowany miejscowości. Też bardzo ważna publikacja, która przedstawia historię każdej miejscowości naszego powiatu. W dniu dzisiejszym, w dniu bardzo ważnym dla naszego kraju, jedenastego listopada, Dzień Odzyskania Niepodległości, robiliśmy wszystko, aby to właśnie było w tym dniu. Jest promocja książki Znaki Pamięci, znaki naszej historii.
Publikacja to jedna z najważniejszych książek wydanych w ostatnich latach. Jak podkreślał podczas wydarzenia starosta sandomierski, trafiona do wszystkich szkół na terenie powiatu, aby przypomnieć młodemu pokoleniu, że niepodległość nie wzięła się znikąd.
Trafi ona do wszystkich szkół na terenie powiatu po to, aby służyła młodym pokoleniom y, utrwalić pamięć, aby pamiętali, że to, że żyjemy w wolnym kraju niepodległym, nie zrodziło się dziś, że należy pamiętać o naszej historii i należy o te miejsca dbać.
Autorami albumu są Danuta i Aleksander Paszkowscy, Marcin Piwnik, Anna Szewczyk, Roman Chyła. Cała publikacja została opatrzona natomiast zdjęciami autorstwa Grzegorza Bajaka. Jak wspomina Danuta Paszkowska, każda z wykonanych fotografii opatrzona jest krótkim historycznym komentarzem.
To jest książka, która wpisuje się w pewien cykl, bo przed nią było wiele i ma, miejmy nadzieję, po niej będą następne, które utrwalają y, niezwykło, niezwykle dramatyczne dzieje naszej ziemi, bo tu jak w soczewce skupiają się takie właśnie wydarzenia, gdy Polak stawał przeciwko Polakowi, działając dla ojczyzny. I z tego też powinna dla nas przestroga płynąć.
Cała publikacja ma natomiast być według autorów zachętą do indywidualnych podróży w poszukiwaniu poszczególnych pamiątek historii w regionie.
To jest takie typowe wydawnictwo albumowe, które ma zainspirować do osobistych poszukiwań, do osobistej lektury, tym bardziej, że na końcu zamieszczamy bibliografię.
W wydarzeniu wziął również udział biskup sandomierski Krzysztof Nitkiewicz, który podkreślił znaczenie tej publikacji dla młodego pokolenia.
To jest też utrwalanie pamięci. To jest utrwalanie pamięci.
I dla nas, żebyśmy wiedzieli, gdzie żyjemy, co mamy podziwiać, czym mamy się szczycić, ale i dla młodych, bo młodzi dzisiaj żyją w internecie, a myślę, że ta publikacja też nadaje się do takiego rozpowszechniania przez sieć internetową i w ten sposób będziemy naprawdę czuli się u siebie, u siebie.
Poseł Marek Kwitek natomiast zwrócił uwagę na fakt, że historia ziemi sandomierskiej skupia wszystkie tragiczne wydarzenia, którymi została opatrzona Polska.
Najlepiej uczy się historii ojczyzny też na przykładzie ziemi tej bliskiej, tej ziemi ojczystej, bo przecież Sandomierz czy ziemia sandomierska to jak w soczewce skupia się historia dumna naszego państwa.
O tym, że każdy z ukazanych w publikacji obiektów historycznych powinien mieć swojego opiekuna, który o niego zadba, mówił Tomasz Huk, przewodniczący Rady Powiatu.
Te znaki pamięci, to wydanie powinno dotrzeć do jak najszerszego grona. Jesteśmy to winni naszym poprzednikom. Myślę, że te znaki powinny przede wszystkim dotrzeć do szkół, do bibliotek, a przede wszystkim powinniśmy zadbać o to, ażeby każdy ten znak pamięci miał swojego opiekuna, ażeby zawsze przy tych znakach pamięci panował porządek, a jeśli będzie to w szkole, jeśli każda szkoła na przykład by miała, a w większości tak jest, ma patronat nad poszczególnymi pomnikami pamięci, jest to bardzo dobrze i mamy wtedy pewność, że pamięć o naszych przodkach walczących o wolność nie zaginie.
Książka trafiła już do rąk uczestników wczorajszego spotkania przed starostwem, ale według zapewnień w najbliższym czasie będzie przekazana między innymi do szkół i bibliotek.